Zmieniamy scenerię, jesteśmy pod dachem na budowie hali. Widzieliśmy na terenie otwartym, jak znakomicie nasz system pasywny Scout i aktywny, wspomagany sygnałem G N S S GeoTrail radzi sobie z wyszukiwaniem i śledzeniem lustra. E, Teraz skupmy się nad precyzyjnym tyczeniem, gdzie najważniejszy jest pasywny, e, precyzyjny szy-, system e, Scout szukania lustra w pełnym zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni. Pokażemy Wam, jak ważnym jest posiadanie, e, wydajnego systemu pasywnego.
Dobrze, robimy orientację stanowiska. Mamy trzy tarcze, T jeden, T dwa i T trzy. Robimy wcinkę. Wolne stanowisko. Zrobimy sobie S T dwa. Określamy dwa pierwsze punkty. Wybieramy je z, z naszych danych. Będzie T trzy. Celujemy. Kontroler mamy mały, poręczny, więc możemy operować dwoma śrubami. Celujemy na punkt numer T trzy. Wybieramy sobie punkt T dwa. Folia. Mamy dwa punkty, dodajemy kolejny. T jeden. Tachimetr sam się nam obróci do punktu T jeden, my tylko robimy korekcję, czy tachimetr jest dokładnie tak obrócony do punktu T jeden, jak, jak powinien być. Lekka korekta. Informacje o obliczeniach akceptujemy. Możemy teraz mierzyć i tyczyć. Wykorzystujemy system Scout, ponieważ w tej sytuacji GeoTrail nie będzie nam działał, ponieważ jesteśmy w hali. W systemie Scout, jeżeli nie będziemy zakrywać lustra i lustro będzie cały czas w zasięgu wizury tachimetru, to tachimetr nie będzie zrywał połączenia z lustrem. Pomiar będzie bardzo sprawnie się odbywał. Teraz sobie zrobimy taki test na lustro płaszczyznowe. Mierzę punkt numer sto siedem w trybie standardowym. Odtyczymy sobie punkt sto siedem. Jest wszystko na zero. Natomiast teraz włożymy sobie wizytówkę. Ona ma trzy dziesiąte milimetra mniej więcej grubości. Musimy dojść dokładnie do miejsca, w którym byliśmy. A dajmy sobie tracking.
Dobra, weszliśmy prawie w pozycję wcześniejszego pomiaru punktu sto siedem. Mamy około trzy dziesiąte milimetra różnicy z poprzednim pomiarem na wysokości. Jeszcze raz. No, przeskakuje pomiędzy trzy a cztery dziesiąte milimetra. Tyle jest dokładnie grubość wizytówki. Sprawdźmy tylko jeszcze, jak jesteśmy daleko od celu. To jest bardzo ważne, bo wcale nie jesteśmy blisko. Zróbmy sobie zmierz. Tak, więc my jesteśmy na odległości dwudziestu jeden metrów od tachimetru, czyli na tej odległości jeszcze te trzy cztery dziesiąte milimetra na wysokości przy lustrze płaszczyznowym tachimetr jest w stanie nam rozpoznać. Uważam to wynik, za wynik bardzo dobry.